Cześć! Witam Cię na moim kanale YouTube. W dzisiejszym odcinku chciałam pokazać Ci, jak wygląda wizyta w gabinecie makijażu permanentnego. Wiele z Was bardzo obawia się tego, jaki będzie efekt końcowy, a poza tym właśnie samym efektem, wiele z Was obawia się tego, jak będzie przebiegać taka wizyta. E, obawiacie się tego, czy Was będzie bolało, czy będzie użyte znieczulenie, w jakiej formie, e, czy zobaczycie rysunek wstępny, czy go nie zobaczycie. E, chciałam Wam to tutaj wszystko pokazać, bo myślę, że to troszeczkę e, pozwoli Wam lepiej podejść do tego tematu, nie będziecie się tak bały. E, I co? Zapraszam do oglądania. Moją modelką dzisiaj będzie Kinga, e, więc myślę, że zobaczycie na Kindze, że wcale nie ma tak źle i że nie jest to takie bolesne e, i że bez problemu da się to przeżyć. Na samym początku konieczne jest wypełnienie formularza świadomej zgody na zabieg, co pozwoli nam wykluczyć przeciwwskazania do zabiegu. Ważne jest, aby napisać wszystko zgodnie z prawdą, bo w przypadku zatajenia przez klientkę jakichś na przykład chorób może być problem, gdy pojawią się jakieś powikłania, albo na przykład pigmentacja może się źle przyjąć, więc naprawdę jest to bardzo, bardzo istotne. Jeżeli wszystko jest ok, to oczyszczamy skórę, wykonujemy zdjęcie przed zabiegiem i e, najpierw, jeżeli to jest konieczne, usuwam sobie zbędne włoski trymerem, e, a następnie przystępuję do rysunku wstępnego. E, Ja akurat rysunek wstępny robię odręcznie, ale niektórzy używają do tego nitek barwiących, suwmiarek, trójzębów i innych przyrządów. Mi to akurat idzie dość sprawnie odręcznie, z tego względu, że od dwunastu lat zajmuję się wizażem, więc bardzo mi to ułatwia sprawę. Rysunek wstępny nasza klientka powinna zobaczyć, e, powinniśmy go wspólnie omówić e, i ewentualnie uspokoić klientkę co do kształtu i koloru, bo często jest tak, że ten rysunek się wydaje dużo większy i ciemniejszy niż brwi będą w rzeczywistości e, wyglądać. Następnie przystępujemy do pigmentacji. Ja zaczynam bez znieczulenia, by utrwalić narysowany kształt na skórze. Nie jest to bolesne, raczej takie po prostu drażniące. Wiele pań wytrzymuje w ogóle cały zabieg bez znieczulenia, więc to jest też fajny jakby test, czy możemy zrobić to bez znieczulenia, bo wtedy się też nam lepiej przyjmie ta pigmentacja, lepszy będzie kolor i lepiej się będzie wszystko goiło. W każdym razie po pierwszym przejeździe nakładam na brwi tak zwany właśnie płyn relaksujący, który po kilkudziesięciu sekundach sprawi, że ta pigmentacja będzie bezbolesna. Brwi przeważnie pigmentuje się naprzemiennie, e, chociaż niektóre osoby pigmentują najpierw jedną, potem drugą do końca, e, do osiągnięcia pożądanego efektu. U mnie średnio jest to po kilka, kilkanaście minut na jedną brew. W trakcie pigmentacji skóra może czasem lekko podkrwawić. Zależy to od unaczynienia skóry.
Po ukończonej pigmentacji nakładam na brwi maskę z pigmentu. Nie każdy linergista to robi, bo nie jest to po prostu konieczne, aczkolwiek ja lubię, uważam, że daje to troszeczkę lepszy efekt. Po zakończeniu wyrywam pęsetą niepotrzebne włoski, oczyszczam. Jeśli potrzeba, to nakładam klientce na czoło podkład i wykonuję zdjęcia po zabiegu. Posiadanie zdjęć przed i po zabiegu jest niezwykle ważne. Nie tylko w celach marketingowych, ale też w razie jakichkolwiek powikłań czy problemów z gojeniem. Będziemy wiedziały, co zrobiłyśmy klientce, jak z nią rozmawiać. Taka dokumentacja naszej klientki jest bardzo, bardzo istotna. I nie tylko dla nas linergistek, ale też dla Was, dla klientek jest to niezwykle istotne, żeby linergistka wiedziała, co dokładnie zrobiła, jak to wyglądało, bo naprawdę Wasz kontakt będzie zdecydowanie po pigmentacji ułatwiony. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o pokaz zabiegu. Na zakończenie chciałam Wam powiedzieć, że ten efekt, który widzicie na końcu, czyli powiedzmy te brwi, które dzisiaj wykonałam Kindze, jest to efekt tak naprawdę bardzo mocny, intensywny i to się zmieni. Podstawowe gojenie makijażu permanentnego trwa plus minus siedem dni. Wszystko zależy od tego tak naprawdę, jak wygląda Wasz stan zdrowia, Wasza skóra i tak dalej, i tak dalej. I po tych siedmiu dniach ten makijaż będzie bardzo, bardzo jasny. Przeważnie się dla Was okazuje za jasny, natomiast keratynizacja naskórka trwa około dwadzieścia osiem dni, więc po miesiącu dopiero zobaczycie taki prawdziwy kolor tych brwi, co zostało z tego pigmentu. Będzie to dużo delikatniejszy efekt niż to, co widzimy dzisiaj na wizycie i to samo tyczy się zarówno i ust, jak i kresek. Zawsze to będzie trochę delikatniej i po miesiącu, czasami ten, ten termin trochę wydłużamy w zależności od skóry, od wieku klientki. Po miesiącu mamy dopigmentowanie. Przeważnie w dziewięćdziesięciu procentach gabinetów to dopigmentowanie jest w cenie zabiegu. Widzimy się na takiej korekcie. I na tej korekcie e, możemy tak naprawdę sobie ten makijaż permanentny przyciemnić, wyrównać, poprawić wszelkie jego niedoskonałości, bo czasami się może okazać, że jeszcze coś tam e, nie siadło tak, jakbyśmy chciały. E, ta wizyta oczywiście na dopigmentowanie jest troszeczkę krótsza, natomiast jeżeli chodzi o czas zabiegu, to też pamiętajcie, że każda linergistka będzie miała inny czas wizyty. U mnie taka wizyta na makijażu permanentnym brwi trwa godzinę i piętnaście minut. Natomiast u mojego pracownika trwa na przykład dwie godziny do dwóch i pół. I te czasy, zarówno jeden, jak i drugi jest całkowicie dobry, natomiast w większości zależą troszeczkę od doświadczenia, od tempa pracy, od ruchów ręką, od czasu, jaki poświęcamy na rysunek wstępny, więc może to w każdym gabinecie wyglądać inaczej. Przeważnie te czasy w zależności od gabinetu oscylują między jedną godziną a trzema godzinami. I tyczy się to zarówno brwi, kresek, jak i ust. Moi drodzy, to tyle na dziś. W następnym odcinku chciałam Wam opowiedzieć i pokazać różnicę Między zabiegami do stylizacji brwi, którymi są między innymi henna pudrowa, farba, laminacja brwi, a także makijaż permanentny. Jeżeli nie wiesz, co wybrać dla swoich brwi i jeżeli nie wiesz, co polecić swojej klientce, zapraszam Cię do oglądania.